Szanowni Państwo, myśmy, można powiedzieć, doszli już do tego momentu, w którym rzeczywiście możemy powiedzieć, tej nocy, która przed nami, wygramy te wybory. A miarą tego zwycięstwa jest relacja sił. Ogromna przewaga medialna, finansowa, wsparcie z zewnątrz i ta Niagara kłamstw. Ta Niagara kłamstw i to takich zupełnie najgorszych, najbardziej obrzydliwych, najbardziej odrażających. Wydawało się, że w tej sytuacji nic się nie da zrobić. Dało się. Dało się. I za to bardzo dziękuję prezydentowi Karolowi Nawrockiemu, ale także wam wszystkim. Tak, proszę Państwa, wygraliśmy. Wygraliśmy dlatego, że po prostu mamy rację. Mówimy prawdę. Prawdę o Polsce, prawdę o jej przyszłości, prawdę o jej teraźniejszości, prawdę o tym wszystkim, co jest w naszym kraju dzisiaj złe i bardzo złe. Prawdę o tej drodze, która jest w tej chwili wyznaczana z zewnątrz, ale którą prowadzi nas ten, który w tym momencie być może sądzi, że będzie naraz premierem i prezydentem Polski. Ale nie będzie, proszę Państwa. Tą drogą prowadzi nasz kraj Donald Tusk. I to jest droga dokładnie przeciwna temu, czego nasz naród potrzebuje. Dokładnie przeciwna naszym interesom, przeciwna temu wszystkiemu, co jest do uniknięcia, a nie będzie uniknięte, jeśli taka sytuacja się w Polsce ukształtuje i co można uzyskać, a co nie zostanie uzyskane, jeżeli taka sytuacja się w Polsce ukształtuje. Ale ja jestem głęboko przekonany, że tak nie będzie, że być może już nawet o 23, o 11, jak to się za moich czasów mówiło, będziemy wiedzieli, że jest inaczej. Wierzę w to głęboko. Wierzę w to, że zwyciężymy. Wierzę, że przeprowadzimy nasz plan, że zmienimy Polskę.
I proszę Państwa, nie będzie trzeba na to czekać tak długo jak od grudnia 1981 roku aż po rok 89. Można powiedzieć, że tym razem to będzie tylko incydent. Incydent niedobry, fatalny, ale tylko incydent. I to, że tak będzie, to uzyskaliśmy w tej kampanii. Dziękuję wszystkim, którzy w niej uczestniczyli, ale przede wszystkim dziękuję sztabowi, dziękuję Pawłowi Szefernakerowi. Dziękuję Piotrowi Midomańskiemu, bo to była taka para. Piotr i Paweł. Mieliśmy Piotra i Pawła. Proszę Państwa, i oni naprawdę prowadzili to znakomicie, ale było i wielu innych znakomitych uczestników tej kampanii. No, patrzę tutaj na pana profesora Czarnka. Bez niego na pewno nie byłoby tak dobrze. I wielu innych bohaterów, innych ludzi, którzy pokazali swoją sprawność, swoją energię, swoją odwagę. I to nam będzie potrzebne dalej, także wtedy, kiedy Karol Nawrocki zostanie prezydentem, bo to, co chcemy uczynić, to droga w górę, stromo i wśród kamieni, które będą na nas spadały. Ale przejdziemy tą drogę, zwyciężymy. Dziękuję.